Witam serdecznie. Dziś nowy materiał odnośnie inboxu modelu do sklejania. Dziś mamy model firmy, żeby nie wyszło masło maślane, A-model. Jest to BF-109 K-4. Jeśli mnie pamięć nie myli, jest to ostatnia albo przedostatnia wersja tego samolotu. I model występuje jest w skali 1 do 72. Pudełko z bardzo ładną grafiką. Z tyłu mamy przykładowe inne modele. I już pokazuję, co jest w środku. Wysypiemy, co tutaj jest. Woreczek strunowy. Nie jest to model wysokiej jakości niestety. Mamy tak, jedną wypraskę. Jak widzimy, spora ilość nadlewek. Model, jeżeli chcemy wykonać go wiernie, to niestety jest to model raczej dla bardziej zaawansowanych. Kolor plastiku jest taki szarawo-zielonkawy. Na filmie pewnie tego tak dobrze nie będzie widać. Ma bardzo ładne linie. Niestety mój sprzęt nie pozwoli chyba tego idealnie oddać. Nie są ani za głębokie, ani za płytkie. Natomiast sam kadłub ma jaśniejszy plastik. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale o, położę jedno obok drugiego i jak widzimy, sam kadłub ma taki biały w sumie kolor. Ja już kadłub mam oddzielony, ponieważ ja już się kiedyś za niego zabierałem. Niestety później zabrałem się za inny model na konkurs i ten musiał odejść z powrotem do szafy. Kalkomania. Kalkomania z dokładką. Niestety oryginalna kalkomania jest lekko pożółkła, nie jest idealna. Natomiast dokładka już jest do wersji, tam jednej z wersji malowania, już jest ok. No i ostatnia rzecz, przedostatnia rzecz, zaraz wyciągnę, to będzie oszklenie, czyli owiewki. Dosyć grube jest oszklenie.
I ostatnia rzecz, instrukcja obsługi, instrukcja sklejania. W języku angielskim oraz rosyjskim, przykładowe kolory malowań, numeracja części, ponieważ na wypraskach nie ma numerów części, i składanie modelu. A na ostatniej stronie oczywiście dwa warianty malowania. Mamy Messerschmitta jednostki JG 77 oraz jednostki JG3 z kwietnia 1945 roku. Ja jeśli bym się miał zdecydować, to szczerze powiem, miałbym straszny problem. Będę miał straszny problem, bo oba malowania są dosyć atrakcyjne. Na budynku mamy, na budynku mówię, Jezus Maria, na pudełku mamy to malowanie, czyli z jednostki JG77 o numerze bocznym 265 samolotu. A drugie, no i chyba się bym właśnie na to pierwsze malowanie zdecydował. Także podsumowując, instrukcja, oszklenie, kadłub, kalkomanie, oskrzydlenie oraz wypraska główna. Woreczek nam się tam zawieruszył. I pudełko. Tak to wygląda. Ja w swojej, jak to się mówi, szafie mam strasznie dużo modeli, także jeżeli ten cykl Wam się spodoba, to myślę, że będzie to stały cykl inboxu pudełek, modeli. Mam modele ze wszystkich możliwych rodzajów, także okręty, samoloty, samochody, czołgi, motocykle, no wszystko, wszystko, wszystko. Myślę, że następny odcinek nakręcę, a później będę czekał na odzew widzów, czy będziecie chcieli, czy was to po prostu nie będzie interesowało. Dobrze, także do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, hej.